No, dzień dobry w ten mroźny, piękny poranek. Chciałam Was przywitać od razu pogadanką i w sumie tak od razu hmm, troszeczkę porozmawiać z Wami. Siedzę przy biurku i przeglądam zamówienia, bo dzisiaj jest poniedziałek i wczoraj po emisji odcinka, gdzie obwieszczam otwarcie mojego sklepu internetowego, co się okazało niesamowitym sukcesem i nie mam ochoty tego ukrywać. <laughs> Ja mam poniedziałkową głupawkę. E, tak, piję kawę. Mój dziadek lubił pić z tego kubka i zawsze się o niego kłóciliśmy. No i taki ładniutki jest. W sumie skąd on jest w ogóle? Ale nie, no nie chcę wylać sobie kawy na głowę, ale poczekajcie. Jakiś W. Nie, no, no nawet w okularach nie mogę tego rozczytać. Dobra, zaczynamy ten dzień, ten odcinek. Zaczynamy od ogłoszeń parafialnych. Przepraszam, że jestem taka chaotyczna, ale poniedziałki są dość cie... Nie, przecież dzisiaj jest wtorek. Wczoraj był poniedziałek. Przecież ja wczoraj byłam w Bydgoszczy cały dzień i załatwiałam tysiące spraw. A dzisiaj jest wtorek i dzisiaj zabieram się za przesyłki, bo odebrałam świeżą dostawę, że tak powiem, od Agnieszki właśnie bluz. Wszystkie już mam tutaj na miejscu, muszę je poprasować, muszę wszystko przygotować. No i tak, ja sobie nawet zapisałam, co ja muszę Wam powiedzieć, więc przede wszystkim chciałabym Wam podziękować za wszystkie zamówienia po wczorajszym odcinku. Pamiętam, jak otwierałam sklep ten taki stacjonarny, ten mój komis, to było trzynaście lat temu. Tak, no inne czasy w ogóle były zakupów, tak mi się wydaje, że wszystko przeniosło się bardzo do sieci. Nie do końca to wszystko ja osobiście gdzieś tak ogarniam. Jest, nie jest to proste. Takie rzeczy jakby po staremu, czyli otwierać sklep, taki normalny sklep, taki gdzieś tam, taki punkt, otworzyć sklep, zaopatrzyć go, wyposażyć, przygotować się, otworzyć, wchodzi klient, jest kasa i to, to jest zupełnie jakoś inaczej, tak, to po prostu było zwyczajnie o wiele prostsze dla mnie. Nie jestem jakimś tłukiem, bo dużo rzeczy przecież ogarniam, chociażby i montaż, te wszystkie programy, te wszystkie rzeczy, przejściówki, pierdoły. Puh, czy ja bym mogła kiedyś tak normalnie porozmawiać, żeby był jakiś logiczny ciąg mojej wypowiedzi i żebym nie musiała później się denerwować przy montażu. Mówię o wszystkim, tylko nie o tym, co trzeba. No, ale staram się naprawdę to bardzo szybko ogarniać i myślę, że jestem w tym całkiem niezła. Przynajmniej ja tak myślę, że idzie mi dość sprawnie. Ale musi mi iść tutaj dość sprawnie, bo ja tutaj u góry nie mam ogrzewania. Muszę się sprężać. Ja przychodzę tylko tutaj w sumie teraz paczki pakować, bo tutaj mam wszystko.
Tak, a że kiedyś, dawno, dawno temu, jak miałam z jakieś piętnaście lat, pracowałam na straganie, nie w takich temperaturach, to powiem wam szczerze, że e, tutaj to są luksusy, nie pada na głowę i no, tata. Wiadomości od rana od taty. Trochę spadło śniegu. Dziękuję, tato. <laughs> Dziękuję ci, ojcze, za te wiadomości. <laughs> W większości kupujecie teraz na prezenty. I jeżeli mają tam się jakieś znajdować spersonalizowane życzenia dla kogoś, no to y, tam jest taka opcja, napisz do sprzedającego, to wtedy tam mi napisz i ja będę wiedziała. Albo ewentualnie, jeżeli macie takie życzenie, żeby e, paczka, bo wiadomo, że mam ograniczoną ilość jakoś tych rzeczy i jeżeli chcecie już teraz zakupić, a nie pasuje wam na przykład, bo dopiero przed świętami będziecie w Polsce, bo też dużo takich mam właśnie zamówień, to napiszcie to w wiadomości dla sprzedającego, że po prostu poproszę paczkę po tym i po tym, czy tam tego i tego dnia. Ja to wszystko widzę, ja to wszystko odnotuję i jak najbardziej mam nadzieję, że sprostam tym wszystkim tam życzeniom. Tak sobie myślałam, że ogólnie jakoś tak kiedyś było wszystko takie prostsze. Mniej zadań spoczywało na jednej osobie, a teraz na jednej osobie, i to ja nie mówię tylko o sobie, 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 sobie. Chodzi mi o, konkretnie o ilość zadań w dzisiejszych czasach, czy to jest właśnie w jakichś firmach, czy to jest w jakichś urzędach, korporacjach, w domu. Lista zadań do spełnienia, jeżeli jest się nawet w domu, ma się dzieci i tak dalej, to jest po prostu pff, po sam gwizdek. Wydaje mi się, że naprawdę kiedyś tak nie było i nawet jak rozmawiam z jakimś starszym pokoleniem, czy to z moimi rodzicami, którzy na przykład pracowali w jednym zakładzie pracy przez całe życie i, i to pokolenie często słyszę taki zwrot, że wy młodzi jesteście teraz tacy niecierpliwi, ciągle zmieniacie tą pracę i tak dalej. Tak, tylko że te czasy tak strasznie wypalają ludzi, ta intensywność zadań na jednego człowieka jest niewyobrażalna. Kiedyś to było nie do pomyślenia. Kiedyś jak było zadanie z pracy, zrób coś na przykład, to miałeś na to, nie wiem, cały dzień, na jedną rzecz. Na jedną rzecz. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie oczywiście, no bo to jest taka moja teoria, a teraz jest naprawdę tego, tych bodźców, no już takie modne to słowo, ale tych bodźców na każdym kroku, w każdej postaci i nic dziwnego w sumie, że ciężko jest się nie wypalić i być w pracy jednej przez, nie wiem, dwadzieścia parę lat. Dobrze, zabieram się za pakowanie yy, i wracamy do biurka na dół. Katarzyna, uspokój się. I jeszcze bardzo chciałam podziękować za wszelkiego rodzaju wskazówki i chęć pomocy przy mojej stronie, przy moim sklepie internetowym. Wasze wskazówki naprawdę były bardzo cenne, ale mam już od tego człowieka, zresztą też tutaj ode mnie z kanału i od Pawła z kanału Mediteusz, który też robił właśnie u Łukasza stronę. Polecił mi Łukasza, Łukasz mi w tym wszystkim pomaga, wszystko ogarnia.
Ale wiadomo, pracuję zawodowo i gdzieś to jest tak troszeczkę po godzinach to, co dla mnie robi i pewnych rzeczy, wiadomo, nie jesteśmy w stanie, ja tym bardziej, a Łukasz też nie jest w stanie wszystkiego dostrzec. No i wasze wskazówki były bardzo, bardzo y, trafne, bardzo pożyteczne i bardzo wam za to dziękuję. To były ogłoszenia parafialne i myślę, że chyba powiedziałam wszystko. Sorry za ten chaos mojej wypowiedzi, ale jest, jest, jest jak jest, no. <laughs> Nie będę ukrywać, jest jak jest. <laughs> To jestem ja. Piję kawę z dziadkowego kubeczka i zabieram się do pracy, idę pakować. Ja wam życzę miłego tygodnia ze mną, bo cały tydzień przed nami, więc nie wiem w sumie, co jeszcze będzie w tym odcinku. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia po prostu, ale miłego oglądania. <laughs> Ostatnie herbatki, ostatnie lipki, jakie mam. Wiele tego nie zostało, ale i tak powiem szczerze, że jestem w szoku, że na tyle zamówień mi tego starczyło. A, w ogóle wczoraj byłam na zakupach i kupiłam w Lidlu karmiki dla ptaszków. Zostałam wyśmiana na Instagramie ogólnie, bo wstawiłam to na Instagrama i ludzie, którzy pewnie już są zaznajomieni, zaznajomieni, śmiali się z tej ilości i to powiedzieli, że starczy na piętnaście minut. No dobre i to. No i kupiłam jakiś tam pokarm, jakieś takie kule tłuszczowe, jakieś ziarenka. No i też zostałam wyśmiana, że to starczy na chwilę, że w sezonie potrafi zejść trzydzieści kilo słonecznika i no. <laughs> No nic, ale pierwszy krok postawiłam, jestem z tego bardzo dumna, więc jak spakuję paczki, to pójdziemy powiesić karmiki. Dobrze, zabieram się do roboty. No dobra. Uh! No, bo kto by czekał, aż wszystko zapakuję. I teraz uwaga. I mam kożuszek. Wczoraj w Bydgoszczy byłam i odwiedziłam, i odwiedziłam mój ulubiony lumpeks na Chodkiewicza w Bydgoszczy. Taki duży, duży, bardzo duży. Co ja się naprzymierzałam, słuchajcie, jaki wybór był w takich kożuszkach, ekologicznych oczywiście. No i taki fajny, dłuższy sobie, no nie pokażę wam, pokażę wam.
Taki fajny, dłuższy kupiłam sobie za całe trzydzieści pięć złotych. Całkiem nowiutki z firmy Promod. Muszę tylko guziczki sobie przesunąć, bo e, mógłby być chyba ciut. Już jednak nie jest trzydzieści sześć rozmiar, to już tak trzydzieści osiem człowiek ma. Tak, zdecydowanie muszę sobie troszeczkę guziki, guziczki przesunąć, bo no mam na gruby sweter wełniany, więc ja się przyglądam, bo tutaj mam ekranik. <laughs> No, ale jest czadowy. Także polecam lumpeksy. Ale ogólnie tak jest pięknie. Wszystkie drzewa są oszronione. Jest mróz. I wyszło teraz słoneczko, bo rano było tak bardzo mgliście, a teraz wyszło słoneczko, jest naprawdę przepięknie. Ogólnie z tymi karmikami, z tymi ptaszkami to mam tak, że tutaj mam kuchnię w tych oknach dwóch. I to jest od strony tutaj tej łąki, od strony sąsiadów. Tutaj w tych krzakach i tutaj na tych moich linkach i na tych moich malinach jest po prostu taka ilość sikorek, że codziennie przy śniadaniu, jak na nie patrzę i kawałek ostatnio właśnie tak smalcu na chlebie tak przymroziłam i tak położyłam na słupku, to dosłownie moment tego nie było. No i fajnie oczywiście się obserwuje takie ptaszki i, i stwierdziłam, że muszę im dać jeść. Po prostu zwyczajnie. Bo nigdy nie miałam ptaszków. No i teraz mam. <laughs> Takie wolne, ale one są tutaj codziennie. One są cały czas, każdego poranka. No i w sumie tak stwierdziłam, kurczę, przecież to są moje ptaszki. Ja muszę o nie zadbać. Co prawda przeraża mnie te trzydzieści kilo słonecznika, jak mi ktoś napisał, <laughs> ale okej, przeżyję. Pozostało mi to zawiesić. Ale dzisiaj mam gadane, no. Więc tak sobie myślałam.
No dobrze, dobrze. Nie denerwuj się. Ze mną idziesz? Idziesz ze mną? Dzień dobry. Kapusty, wiadro. Bym chciała. Dobra, to wiaderko oddaję, puste jest. Mama umyła, więc jest spoko. Dobra, dziewięć kilo i cebuli jeszcze bym chciała, taki worek.
Ale takiej drobniejszej czy
No, drobniejszej, tak, drobniejszej, no. Nie wiem, czy już pan ma w workach, czy naładować sobie?
trzeba naładować?
Dobra, to sobie naładuję. A jajka pan ma może? <laughs> Ciężko z jajkami, nie? Nie wiem, czy... No.
Kiedyś klientka szła z córką i, i córka matkę opieprzyła, że takich pytań to się nie nadaje, nie zadaje tak publicznie.
Aha. Cicho. No właśnie. <laughs> Co prawda, to prawda. A sąsiedzi na przykład tak tu przyjeżdżają, kupują, czy tylko...
Część kupuje, część nie kupuje.
Aha. To trzeba iść już po dużą ilość, przecież wiadomo, że po pięć deko nikt nie przychodzi, nie? Po pięć deko przychodzą? <laughs>
No po pięć deko nie, ale tacy po trzydzieści deko potrafią przyjść.
No nie, no bez jaj. Dobra. Dobra.
Z dziesięć kilo już będzie.
Chyba mi starczy. Znaczy mi, moim rodzicom i mi, bo... Ojej, ojej, no dobrze. Przestraszyłaś się, tak? Dobrze, przestraszyłaś się. Super.
Puk, puk. Dzień dobry.
Coś ten, tak?
No pisał do mnie, że chlebek jest do odebrania.
Dobra, to już. Dobra, bo on się chodzi, kręci jakby.
A, no tak. Jest co robić, nie? <laughs> No, jest do, dobra, dobra dedukcja. O, super.
Ładnie jak malowane, proszę bardzo.
No, fajnie. Dziękuję bardzo. No, wszystkiego dobrego. O ty pierun. Jest zima, to jest zimno. Odwieczne prawo natury. <laughs> No chodź, chodź, Kiciula. Wiem, wiem, broniłam się przed kotami. Mówiłam, na pewno nie dołączę do kociej mafii, kot, niech tam sobie będzie. No ale niestety stało się. Totalnie zbzikowałam na punkcie tego kota. <laughs> Ale ten kot to jest jakiś w ogóle, często też w komentarzach pisecie, piszecie, że ten kot, no sami spójrzcie. Ona chodzi ze mną na spacery i z psami jak, jak pies. Znaczy ja myślę, że to troszeczkę wynika z tego, w ogóle ona się niczego nie boi. Ja myślę, że to wynika z tego, że ona zwyczajnie nie miała styczności z innymi zwierzętami niż moje psy. I tak ostatnio wywnioskowałam, że ona chyba myśli, że jest psem. No, <laughs> tak myślę. No jest naprawdę przekochana. Chodzi, pilnuje się, nigdzie nie ucieka, nie boi się niczego, <laughs> nie żałuje niczego. Leci. Ale jest zima, ale jest bajecznie, naprawdę po prostu cały sens właśnie w tym, że jak jest taka zima, no to nie sposób, żeby było jakoś, nie wiem, smętnie, bo ten klimat jest tak fantastyczny, że wprawia w doskonały nastrój. I przedświąteczny, i taki ogólnie, że właśnie jest śnieg, jest jasno, jest słoneczko i w ogóle najlepiej na świecie. No chodź, chodź, kiciulka. No szybko chodź tutaj, no. Ojej, ojej, o, ojej, nie zauważyłaś, gdzie jestem? Ominęła mnie. <laughs> Co to jest za kot? To będzie taka miniaturka, kicia. Uż tu, moja ty. To są nazywane spacery z kicią. O, jaka fajna przerwa w pracy. Łocie kręcę.
Fajnie? Że jak zwykle tym zimowym akcentem żegnam się z wami. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie komentarze. No i ogólnie, no tak, dziękuję po prostu, że mnie oglądacie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mua! Bo oczywiście czytałam komentarze po emisji odcinka z odkurzaczem centralnym. No i prosiliście mnie tam o to, żebym powiedziała <clears throat> swoje wnioski jakieś po jakimś użytkowaniu. Na ten moment mi się wydaje, że to jest dopiero co dwa tygodnie, jak ja używam ten odkurzacz, więc ciężko być tu jakoś obiektywnym, bo jestem cały czas taka jakby, no nie widzę minusów po prostu, zwyczajnie. Jestem cały czas podekscytowana posiadaniem tego odkurzacza, więc ciężko by mi było teraz jakoś obiektywnie powiedzieć, e, że nie, jednak coś tam jest takiego, że wolałabym inny odkurzacz. Ale jeżeli tak się wydarzy, że na przykład coś będzie mi na tyle przeszkadzało, będzie mnie wkurzało po dłuższym czasie, to na pewno Wam nie omieszkam o tym powiedzieć. Na ten moment jednak stwierdzam, że to jest najlepszy odkurzacz, jaki ja kiedykolwiek miałam. Gdybym miała podjąć decyzję jeszcze raz, tak sama z siebie, z tą wiedzą, nie dlatego, że po znajomości, że tam Maciej z Bartkiem akurat się tym zajmują i tak dalej, tylko po prostu tak, że miałabym tą wiedzę, tak, przyszłaby mi z nieba, to na pewno bym zainstalowała sobie odkurzacz centralny. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Gwiazdor! <laughs> It's coming! <laughs> Dobra, zobaczymy, czy odpali.